Ja widzowie, dzisiaj gramy w grę, w której chodzi o to, żeby przetrwać jak najdłużej w lesie, w którym jest jakiś dziwny, straszny jeleń, nie? No to dobra. Każe nam teraz yy, ściąć drzewo, więc ścinamy. Bierzemy tą sadzonkę i dam tu w sumie. No to idziemy dalej ścinać to drzewo. Jeśli chcecie więcej takich gier, to lajkujcie i subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, że chcecie, nie? No, a jak chcecie jakąś zaproponować też grę do zagrania, to możecie, mm, możecie też ją napisać w komentarzu, a ja pewnie w nią... Dobra, tam jest jakiś domek, możemy tam iść w sumie. Tutaj dam jeszcze drewno. Ammo do rewolwera, którego nie ma nawet. Myślę. Pewnie się przyda. Nie, noc się zbliża, a ten właśnie ten jeleń atakuje tylko w noc, to jest najgorsze. Tu jest jakiś plakat. Coś bardzo dziwnego działo się w parku. Kilka dni temu zauważyłem jelenia stojącego na tylnych nogach i patrzącego na mnie. Na początku myślałem, że to człowiek. Nie zbliżył się do mnie, po prostu stał i patrzył na mnie. I tu jest ten jeleń, widzicie, jaki straszny. Amunicja do rewolwera i rewolwer, ty S. To będę mógł do niego strzelać pewnie. Dobra, widzowie, chyba te blachy, co tam zebrałem, mogę dać tutaj, nie? I tu zrobiłem śrubki jakieś. Mm, mogę tutaj ulepszyć ławkę, a tutaj łóżko. Licznik dni wzrośnie o jeden. A to S. Tutaj mogę zrobić mapę. To dobre będzie ta mapa. Robimy mapę teraz. Ty! Jakieś oczy tam są. Chyba on. Mm, nie ma go. Poszedł se. Już prawie mamy trzeci poziom tego, tego, tego ogniska. Dobra, udało się już w sumie wylewelować to ognisko. Zaraz się pewnie zrobi dzień. Pójdę jeszcze pozbierać może trochę drewna, bo się przyda. Zrobił się dzień. Tam jakiś typek stoi. Zaraz zobaczymy, o co chodzi w sumie. On mówi, że chce króliczą stopę. To najpierw muszę zabić chyba królika, żeby dostać króliczą stopę, ale nie wiem w sumie. Chyba tak. Dobra, no to w sumie idziemy jakiegoś królika zabić. I w ogóle tam widzę, że lewy, po lewej mi pokazuje, że jestem głodny troszeczkę. Mm, musimy więcej ich zabić, tych królików. No pyk dalej. Jestem ciekawy, jak ludzie w ogóle tak robią takie wyniki w tej grze, bo tutaj mam dopiero drugi dzień, nie? Możecie mi też dać jakieś porady w komentarzach w sumie, jak w to grać lepiej, bo ja tam w sumie nie wiem nawet. Najad- najadłem się trochę. Będziemy więcej tych królików zabić. Bo chcę mieć tą króliczą stopę, zobaczymy, co on mi da w sumie. Jestem ciekawy bardzo. Ciężko tu jest dropnąć tą stopę, nie wiem, czy to jest jakieś rzadkie, czy coś. I znowu mięso dostaję, no dobra, nie, nie, nie będę teraz tej stopy szukał. Tylko muszę się zajm- zająć drewnem albo jakimiś itemami do, dobrymi, nie? Mm, najlepiej to by było ściąć drewno, ale w sumie... Dobra, pójdę ścinać drewno. Ja widzowie, znalazłem jakieś monety.
Hmm, chyba słabe to jest, nie wiem. Radio. No i niestety noc się zbliża, więc musimy wrócić tam do siebie. Dobra, mamy trzy tego, trzy drewna, więc możemy je tu wrzucić w sumie. Bierzemy radio, pyk. I to mięso. A co już jest zrobione, dobra, no to zjemy coś. Pójdę ścinać drewno, jakaś... Gdzieś głęboko w lesie. Yy. Okej. Ciekawe. Chciał wilk. W sumie. Rozwalony. Mamy steka, to będzie pewnie lepsze. Dajemy tu. Mamy trochę jedzenia w zapasie. Ściąć więcej drewna. A widzowie, w sumie możemy tą mapę skraftować, nie? Mm, gdzie by ją tu położyć? Może tutaj. Widzowie, chodź, idziemy tam, bo tam może coś być dobrego w sumie. Dobra, jestem i dostałem jakąś skrzynkę, a tam coś pisze, zaraz to przeczytamy. A w tym czasie, jak ja otwieram skrzynkę, możecie dać lajka i suba. I napisać komentarz jamnik, to ja dam wam serduszko pod komentarzem. Tutaj ogólnie piszę, jeleń gonił mnie przez całą noc, uratował mnie tylko wtedy, gdy słońce wstało i zniknęło w lesie. No to niezłe tłumaczenie. Założę, założę się, że laboratorium naukowe na skraju lasu ma odpowiedzi. To nieźle. O, tutaj jeszcze ammo do rewolwera znalazłem, więc się przyda na sto procent. Myślę, że mogę tu zaskoczyć, nic mi nie będzie. Tutaj jest jeszcze wiatrak. To pewnie na śrubki. Właśnie, bo tutaj mam jeszcze takie coś. I tutaj widziałem właśnie te plakaty z dzieckiem. Dziecko Dino. Yy, chyba właśnie tam jest to dziecko, więc możemy w sumie tam iść zobaczyć. Jestem ciekawy. Dobra, widzowie, to jakiś węgiel znalazłem i skrzynkę. Może coś wyleci dobrego z tej skrzynki. Tam jeszcze widzę karnister z paliwem. Bandaż, to się przyda, to się przyda. Ale nie widzę tego dziecka ogólnie. Jakiś namiot jest w ogóle. I węgiel. Zobaczymy tu, może wyleci coś dobrego, a jak nie, to zostawię to po prostu w sumie tutaj, nie? Bo nie mam miejsca w tym worku. Dobra siekiera, to to się przyda akurat. Jest węgiel. Dobra, lecimy dalej, upgrade'ować tam. O, tutaj coś jest. Wilki. O nie, noc się zbliża. Rozwaliłem wszystkie te wilki i wyleciał klucz. Hmm, chyba będę mógł to otworzyć. Tutaj dalej zobaczymy. O kurde, wilk! Co mnie? S? Jest dziecko Dino. Mm, to wezmę to i to dziecko w sumie. Tu jest jeszcze skrzynka, tylko się boję, że on tutaj będzie mógł wejść, ten jeleń. No to trudno, jak wejdzie, to nic się nie stanie. Jakoś tam uciekniemy od niego. O, latarka. To się przyda, bo nie mam. Później w dzień wrócimy po to mięso. Ale widzę, że jest czysto. Tam jest nasze ognisko. O kurde, idzie tutaj! Wystraszyłem się. Wywalaj stąd.
Zostaw mnie. Jestem głodny, zostaw mnie. Wilk mnie goni jeszcze. Latarka mi padnie zaraz, masakra. Dobra, udało się uciec, muszę coś teraz zjeść tu. Dobra, czekamy w sumie na dzień i lecimy jakieś rzeczy zdobyć, dobre. A to mam to dziecko. Uratowano zaginione dziecko. Dni wzrosną teraz o dwa. A to S. Mam prawie kolejny level, to muszę to zrobić. Informacja. Coś złego zbliża się do twojego ogniska. No to, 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 to będzie ciężko teraz. Ale myślę, że mogę iść po to drewno w sumie. Miałem po nie iść i zapomniałem o nim. Przyda się. Mogę do ogniska włożyć w sumie. Jeszcze nie mam miejsca w ogóle na to drewno, więc to masakra. Brakuje mi tylko sześciu do następnego levela. Więc możemy zobaczyć, czy teraz jak włożę to drewno, to mi starczy. No i nie starczyło. Musimy iść pozbierać więcej. Myślę, że te trzy kawałki drewna już wystarczą. No jest, to tutaj wrzucimy to kolejne. I mamy czwarty poziom. Chyba git, nie wiem w sumie ile z tych poziomów tego ogniska. Idziemy zobaczyć, yy, w sumie ściąć więcej drewna, bo tam są te craftingi, przydałoby się je zrobić. Najgorsze jest to, że właśnie ten worek jest taki mały. Dałoby się chyba zrobić to, więc muszę jeszcze troszeczkę więcej drewna pozbierać. Dobra, już w sumie mogę to zrobić. To w sumie tą tarczę słońca, to się przyda chyba. I zwykłe łóżko. Postawimy gdzieś tu. No to nie wiem, tutaj koło ogniska, żeby było ciepło w sumie i git. Coś nie mogę tego położyć. Dobra, jest. Będę atakowany dziś wieczorem, wróć do swojego ogniska. No dobra, no to muszę wrócić w sumie już, bo zaraz się zacznie tam noc. Tam jest odliczanie do góry, w prawym górnym rogu. Zobaczymy, czy oni będą bardzo groźni, czy będą jacyś dobrzy, nie wiem. Testujemy. Tam pisze zero i w sumie ich nie ma tutaj. Wrzucę ten węgiel tu. To stare radio przerobię na śrubki. Skraftuję coś przy okazji. Mm, kompas nie jest potrzebny na razie. O, idą tu, kurde. Tajemnicza grupa jakaś. Oni mają takie dziwne maski. Trzeba ich rozwalić. Tu przyszedł w ogóle ten jeleń. Jest ten. I oni tu są. Mają siekiery, to będzie ciężko. O kurde. Ty, uciekaj. Nie. Bandaż. Czemu nie mogę uderzyć?
Rozwalaj go. No i S, udało się. Dawaj go tutaj do ogniska. I ten stos monet bierzemy. Mm, mogę w sumie zrobić... Nie, no w sumie nie będę nic robił jednak. Nie opłaca się. Na razie. Tutaj poszukać ciekawego. Może w tą stronę pójdę, bo tutaj mnie nie było jeszcze. Jakiś wilk. No nie, nie ma tu nic na razie. O, jest węgiel. Dobra. Ty, jakieś U F O. O kurde, oni do mnie biją z czegoś. A ja mam rewolwer, to może mi się uda. Jakieś ufolutki. Ty, zginę zaraz. O kurde, uciekaj. Dobra, zabity. Informacje. Handlarz z futrami. Dobra, to nieważne w tym momencie. Mm, tu jest jakieś wejście do środka. Jakiś miecz. Kurde, uciekaj. Może ten laserowy miecz jest jakiś dobry. Nie wiem, czy on mi coś daje. Dobra, nie wiem, uciekam. Jeszcze w ogóle pada i mi ognisko gaśnie, masakra. No nie mam tej łapy króliczej. Zaraz zobaczymy, w sumie przetestujemy tamto. O, tutaj coś leży. Klejnot jakiś. Może tu go mogę dać. Jest coś. Zobaczymy. Na razie nic z tego, co widziałem, wtedy nie mogłem nic zrobić. Jestem głodny i padam zaraz. Muszę... Dobra, widzowie, wróciłem tutaj do tego statku i może rozwalę tego kosmita. Udało się. W sumie tutaj nie widzę nic więcej. Jestem głodny, muszę coś wziąć to jedzenie. Mm, gdzie to jest? O, tutaj. Bierzemy. O, ku... o nie, zginąłem, kurde. Zresztą zajmiemy się w następnym odcinku i no to to papa. Pa.